Jeżeli jesteś specjalistą albo menadżerem w firmie i chciałbyś się w niej rozwijać, w tej albo innej organizacji, albo po prostu próbujesz przetrwać w rzeczywistości biznesowej, to ten podcast jest dla ciebie. Nazywam się Monika Borowicz i z trenerami firmy Integra Consulting Poland rozmawiam na tematy zachowań w pracy, kompetencji menedżerskich i innych ciekawych tematach. Dzisiaj moim gościem jest Marek Małkowicz. Cześć.
Cześć, Moniko.
I chciałabym poruszyć trudny temat, coraz częściej występujący i temat, z którym borykają się menadżerowie, właściciele firm, a mianowicie z tematem depresji u pracowników i z tym, jak sobie radzić z nią z perspektywy właśnie menadżera.
Rzeczywiście temat jest pełen wyzwań, dlatego że jak pokazują badania na przykład z Wielkiej Brytanii, no tak prawie siedemdziesiąt procent pracowników obawia się w ogóle o tym mówić.
Mhm. Takich, którzy mają zdiagnozowaną depresję.
E, tak, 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 tak.
Mhm.
Obawia się o tym mówić, bo obawiają się konsekwencji po prostu zwolnienia z pracy czy jakby obniżenia rangi w firmie. Także jest temat z tej strony jest bardzo trudny, ale też jest druga trudność polegająca na tym, że jeżeli w Polsce sześćdziesiąt sześć procent ludzi ma objawy pojedyncze, a z tego finalnie około milion trzysta ludzi ma depresję, to możemy sobie policzyć, że to jest około cztery procent osób.
Mhm. Mhm. Mhm.
Większość to są osoby yy, tak, o, ogólnie zatrudnionych, a większa część będzie miała różne objawy i przy różnych niesprzyjających e, okolicznościach może się okazać, że ta depresja się rozwija.
cztery procent ogólnie zatrudnionych, tak?
Nie będziemy dzisiaj mówić o warunkach, które sprzyjają powstawaniu depresji, bo nie ma na to miejsca. Bardziej będziemy mówić o tym, jak rozmawiać z ludźmi, kiedy coś widzimy, kiedy menadżer widzi i działamy pod presją coraz większą, coraz mniejsze mamy zasoby i kluczowa osoba, która działa w projekcie, wypada za chwilę, bo idzie na zwolnienie psychiatryczne albo trafia na oddział.
No właśnie, bo wiesz, tutaj może będę adwokatem diabła trochę, ale menadżer zostaje też w realnej trudności. No bo z jednej strony ja mogę się troszczyć o moich pracowników i bardzo mi zależy na ich, nie wiem, stanie zdrowia, ale też obawiam się o siebie. Czy jeżeli, nie wiem, mogę powiedzieć coś, co będzie raniące, krzywdzące, co wpłynie jakoś na jakieś destrukcyjne zachowanie takiej osoby, która z depresją się zmaga, Z drugiej strony przecież to ja odpowiadam za wynik w organizacji jakiegoś obszaru. Mam swoje cele narzucone, z których się muszę rozliczyć i osoba, o, która, nie wiem, długotrwale choruje, cierpi na depresję, ma obniżony nastrój, może mi utrudniać osiągnięcie, dowiezienie tego wyniku.
Mhm. Czym?
No nie wiem, tym, że jest nieobecna, tym, że ma obniżoną efektywność, że nie jest w stanie realizować swoich celów zgodnie, nie wiem, z założeniami, z planami.
Mhm. Mhm.
Więc jest to też wyzwanie takie, wiesz, jak sobie radzić z taką osobą w zespole, ale też jak trochę chronić siebie i organizację przed obniżonym, um, obniżoną efektywnością.
Tak. Tak, to jest jeden z istotnych sygnałów, zaraz odpowiem na to, o czym mówisz, na to pytanie.
Mhm.
E, jeden z sygnałów to jest ta obniżona efektywność, e, pracowników związana na przykład z koniecznością, e, skupiania się, e, i tej koncentracji uwagi brakuje. Osoby takie się rozpraszają, spada wydajność, ale też zdolność do utrzymywania relacji, bycia aktywnym członkiem zespołu.
No właśnie.
Osoby się izolują, zapadają się w siebie, mówiąc kolokwialnie. Mm, ale też jest jeszcze jeden wątek, to jest taka fizyczna, taki brak energii. E, osoby, e, tak trochę funkcjonują, jakby miały, nie miały w ogóle napięcia mięśniowego czasami. Maskowata mimika. To się udziela innym członkom zespołu też. To jest jeszcze jeden z elementów, który wpływa, nie?
O tym właśnie mówię, nie? Że to, bo, bo mówisz teraz o tym, jak to e, się przejawia, w jaki sposób ja, e, nie wiem, mogę z, zweryfikować czy sprawdzić, czy mam do czynienia z depresją mojego pracownika.
Mhm.
Też na ile jako menadżer mogę, nie wiem, o to zapytać, ingerować, bo jest, jest to bardzo osobista kwestia.
Mhm.
Jak wiemy, e, dzisiaj pracodawca nie ma dostępu do tego, żeby sprawdzić, czy na przykład zwolnienie e, pochodzi od jakiego lekarza, więc ja nie wiem tego.
Mhm.
Widzę tylko nazwisko lekarza. No, mogę być dociekliwa i sprawdzić, jakiej specjalizacji jest to lekarz, ale wiadomo, że nie o to chodzi. Więc na ile te moje uprawnienia jako przełożonego uprawniają mnie do tego, aby w oparciu o już bardziej pewnie nieformalną relację z pracownikiem zatroszczyć się, sprawdzić, co się dzieje.
Mhm. Więc, um, nie ma takiego prawa, które by nakazywało pracownikowi, ale też pozwalało szefowi na sprawdzanie tego stanu zdrowia, rozmawianie o tym, czy masz depresję, czy nie, czy jakąkolwiek chorobę, e, psychiczną.
Mhm.
Natomiast sprawa jest o tyle delikatna, że jeżeli ja mam podejrzenie, widzę, że trwa to dłużej niż dwa tygodnie, może być to ob-, ten obniżony nastrój, spadek samooceny, czy też Utrata zainteresowania w ogóle tym, co się dzieje dookoła, może być związane z jakąś sytuacją traumatyczną w życiu, nie wiem, utratą bliskiej osoby, ale to trwa dłużej niż dwa tygodnie i te objawy się nasilają.
Mhm.
Widzimy, że to przekłada się na wydajność pracownika. To mogę ym, zacząć o tym rozmawiać z pracownikiem. I teraz trzeba pamiętać o tym, że badania pokazują też w Polsce, że sześćdziesiąt sześć procent ludzi nie zdaje sobie sprawy z tego, że ma jakieś objawy.
Mhm. Ale członkowie zespołu, współpracownicy, szef może to obserwować.
Mm. Tak.
Ja widzę po tobie, że nie wiem, byłeś radosnym człowiekiem, a dzisiaj już jesteś smutny, pogrążony w zadumie, mało skoncentrowany, nie wiem, twoja uważność jest obniżona.
Tak. I teraz jeżeli mam ciepłe relacje, to znaczy interesujemy się sobą, szef się interesuje, rozmawia czasami też na takie bezpieczne, nieformalne tematy, czy są współpracownicy, z którymi dany pracownik rozmawia, to jest miejsce na to, żeby ci, którzy widzą coś, a ja mam różne mechanizmy, które mi uniemożliwiają, kiedy mam te objawy, idę w stronę depresji, mogę od kogoś raz, drugi, trzeci dostać sygnał, słuchaj, ale niepokoję się o ciebie, widzę, że masz zły nastrój, kolejny dzień, widzę też, że nie dowozisz różnych rzeczy, yy, spóźniasz się, to jest yy, gorszej jakości niż na przykład pół, pół roku temu.
Mhm.
Czy coś się dzieje? I teraz najczęściej jest tak, że ludzie mówią, yy, pierwsza odpowiedź, nie, nie, wszystko jest, wszystko jest w porządku.
Wszystko w porządku. Mhm.
Ten, ten liberalny, amerykański sposób how are you, I'm okay, tak? My się jednak tego uczymy. Poza tym jest też wstyd przed okazaniem się słabym po prostu, tak?
Mhm.
Jeżeli polska kultura raczej jest taką patriarchalną, że musisz być mocny,
Tak, radzić sobie ze wszystkim.
musisz radzić sobie ze wszystkim, a zwłaszcza menadżerowie są takimi osobami, czy główni specjaliści, to nie ma zwyczaju w ogóle dzielenia się tym, że mam zły nastrój.
Mhm.
Jeżeli robiłem takie swoje badania od dziesięciu lat i pytałem ludzi na szkoleniach, przy okazji rozmawiania o empatii, kto z nich doświadczał empatii ze strony rodziców, czyli że rodzic w ogóle rozmawiał z dzieckiem, kiedy miałem dziesięć dwanaście lat, to odpowiedź była taka, dziewięćdziesiąt sześć procent ludzi mówiło, że nigdy rodzic nie zwracał na to uwagi, nie interesował się tym, nie zagadywał mnie, nie mówił, widzę, że się coś z tobą dzieje. I teraz taki pracownik wyrastający w takiej polskiej kulturze takiego strong mana i strong woman idzie do pracy i szef go <laughs> zaczyna pytać, jak się czujesz dzisiaj?
Mhm.
No gościu, paliłeś coś dzisiaj? O co ci chodzi? Albo chcesz mnie zwolnić?
Mhm.
I teraz budowanie kultury otwartej rozmowy może być dzięki atmosferze bezpieczeństwa, jeżeli ludzie zaczynają się czuć bezpiecznie ze sobą, wchodzą na różne tematy.
Mhm.
Łatwiej wtedy to zacząć, niż kiedy relacje są bardziej formalne, bardzo mocno zadaniowe, jest duż, duża presja. Wtedy tylko pozostają indywidualne rozmowy, kiedy ja użyję tak zwanego pytania zanurzowe, zanurzonego i mówię, słuchaj, widzę, że się coś dzieje z tobą, ale też się martwię tym, bo jesteś ważną osobą w zespole, nie chciałbym, żeby to się dalej pogarszało, czy coś się dzieje, tak?
Mhm. No i okej. I mamy tą, to zaufanie, tą pewnego rodzaju bliskość, otwartość na siebie i pracownik ym, dzieli się z tobą taką informacją, że tak, nie wiem, cierpię na depresję, y, czy leczę się na depresję.
Mhm. Mhm.
Y, w jaki sposób bezpiecznie też w, w ramach, wiesz, jednak relacji zawodowej utrzymać tego człowieka na tak zwanej powierzchni, tak żeby on jednak um, oprócz fajnych relacji ze mną był jeszcze e, takim wspierającym członkiem zespołu, czy przynajmniej członkiem zespołu realizującym swoje zadania.
Mhm. Mhm. Znam wiele osobiście też takich przypadków ludzi w różnym wieku, którzy trafiali pod opiekę psychiatrów, czy psychoterapeutów, czy na dzienne oddziały, na miesiąc, na dwa i wracali i byli i są świetnymi pracownikami, kiedy, kiedy się odbili od tej, od tej sytuacji.
Mhm.
W tej sytuacji kluczem jest to, żeby menadżer był na to przygotowany i miał ten temat przemyślany chociażby, że takie sytuacje mogą się zdarzać, bo będą się zdarzać. I pierwsza reakcja może być reakcją niewerbalną, tak? Że on się przestraszy albo poczuje jakiś rodzaj złości.
Mhm.
Za chwilę będę miał problem.
Mhm.
Teraz te osoby z taką komponentą depresyjną osobowości, czy już z taką e, nasilającą się depresją, są bardzo wrażliwe na temat wszystkich sygnałów społecznych, które napływają właśnie jakieś obawy, akceptacji. Dlatego dobrze, żeby menadżer zachowywał spokój w takiej sytuacji, ale nie taki zimny spokój z za- zaciśniętymi ustami, tylko taką właśnie otwartą, akceptującą postawę.
Tak.
Jest to bardzo trudne, kiedy jest presja też od góry. Menadżerowie odczuwają presję i wiedzą, że mogą nie dowieść czegoś.
Mhm.
To jest pierwsza rzecz, to jest spokój. Druga rzecz to jest powiedzenie też takiemu pracownikowi, dzięki, że się tym podzieliłeś, ja tą informację nie będę jej używał tutaj, tutaj w zespole, niech to zostanie pomiędzy nami i też możemy takiemu pracownikowi zaproponować rozmowę o warunkach.
pracy. Czasami pomoże nawet zmiana tego układu pomiędzy home office a ile osoba siedzi w firmie. Zmiana sposobu podziału obowiązków, na przykład w różnych projektach, że osoba dostaje trochę mniej odpowiedzialne zadania albo dostaje zadania, w których się lepiej czuje, a menadżer ma jakiś backup dla tego pracownika.
Mhm. Okej, ale to mówisz o takim środowisku pracy, które jest stosunkowo elastyczne, nie wiem, w firmach usługowych, stanowiskach specjalistycznych.
Mhm.
A co w przypadku pracowników produkcyjnych, którzy mają bardzo ściśle określone zadania w czasie, e, związane jakby z samą organizacją, nie wiem, procesu produkcyjnego, czy, czy zadań, które w danej firmie funkcjonują, gdzie nie mówimy o home office, gdzie nie mówimy o takiej możliwości, e, wiesz, większej elastyczności ze strony menadżera czy organizacji.
No wtedy trzeba by, byka chwytać za rogi i jeżeli pracownik już e, zdecyduje się o tym porozmawiać i rzeczywiście korzysta z pomocy psychiatry i przełamie też te obawy i wstyd związane z taką rozmową, no to najlepszym rozwiązaniem jest e, w takiej sytuacji albo urlop dla danego pra- pracownika związany z poratowaniem zdrowia, bądź też jednak przeorganizowanie tej pracy tak, żeby na przykład pracował obok z kimś, z kim on się dobrze czuje.
Mhm.
Bo te relacje są bardzo ważne w wychodzeniu z depresji, żeby były ciepłe relacje, nieoceniające, takie, które na nas też działają w sposób taki leczniczy.
Mhm. To myślę, że mm, to są właśnie fajne wskazówki, e, czy coś oprócz tego, żeby znaleźć mu e, do współpracy, czy nie wiem, na stanowisku obok taką bliską osobę. No bo oczywiście jakby z perspektywy menadżera długotrwałe L cztery czy długotrwały urlop jest czymś niepożądanym.
Hmm. Mhm. Jednym z istotnych narzędzi jest psychoterapia, czyli nie tylko pomoc psychiatryczna, bo to działa krótkotrwale w sensie, że poprawia nastrój pracownikowi, on lepiej śpi, czy ona lepiej śpi.
Mhm.
E, tak jak powiedziałaś o tych pracownikach produkcyjnych, to od razu widziałem facetów, e, a przecież też kobiety pracują w firmach produkcyjnych.
Oczywiście.
Mm, I e, tu jest jeszcze wyzwanie, zwłaszcza dla pracownika z firmy produkcyjnej, gdzie nie jest to powszechne, żeby korzystać z psychoterapii. Psychoterapia daje możliwość takiej pracy nad trochę zmniejszeniem objawów, większą łagodnością dla siebie, bo to jest jeden z problemów, że ludzie bardzo krytycznie siebie oceniają, są, mają mnóstwo poczucia winy, wstydu i głównie wobec siebie. I teraz, żeby ta, ten uścisk taki, ta garda taka trochę została opuszczona, nie da się tego zrobić tylko za pomocą leków. To musi być też psychoterapia. Dlatego psychoterapia być może będzie sposobem.
Mhm. Tylko że, no tak, przepraszam, no będę podważać.
No podważaj.
Ym, Nie dyskutuję z koniecznością psychoterapii czy, czy szukania tego typu wsparcia. Natomiast na ile firma, przedsiębiorca, menadżer, przełożony ma wpływ na to, że mój pracownik, osoba, z którą współpracuję, skorzysta z takiej terapii. Czy tutaj widzisz taką przestrzeń do tego, aby firmy budowały wsparcie psychologiczne dla osób, które cierpią na depresję? Szczególnie duże organizacje, gdzie jakby statystycznie ilość takich osób może w zespole być większa, czy w zespołach większa.
Mhm.
Czy to nie jest już takie wejście, ingerencja w ten osobisty, osobistą część życia naszych ludzi?
Firmy już to robią od wielu ładnych lat. Pierwsza rzecz no to są programy profilaktyczne, work-life balance, dni zdrowia w firmie, różnego rodzaju warsztaty, coachingi, ale także od wielu lat w Polsce zdarzają się takie employee assisting programs, czyli takie w firmie jest zatrudniony psycholog, do którego można przyjść i rozmawiać także o prywatnych problemach.
Mhm.
To jakby już jeden konkretny kierunek. Następny to w ramach pakietu Multisport pojawiają się już takie usługi, sesje online, ale także pakiety medyczne, kiedy firmy mają wykupione.
Mhm.
Tam zarówno może być lekarz rodzinny, jest psychiatra, ale są też fizjoterapeuci czy psychoterapeuci, którzy mogą pomagać. I wtedy ja mogę zasugerować, słuchaj, wiem, że mamy to, mamy coś takiego, tak, w pakiecie.
Mhm.
Skorzystaj, pójdź. Nie jest moją intencją, żeby teraz ciebie inwigilować, bo to jest twoja sprawa, natomiast niepokoję się. I teraz działa też zasada takiej trochę pozytywnej, zdartej płyty.
Mhm.
Jeżeli pracownik mi raz powie, że nic, ale ja jednak wrócę i miękko mówię, że widzę coś. On w końcu zacznie mówić o tym, że jednak jest problem, jeżeli pod warunkiem czuje się bezpiecznie z nami.
Tej relacji. Wiem, że są też stosowane w różnych firmach takie dyżury, czy właśnie interwencyjne może nieraz bardziej po danej sytuacji. Wiem, że w pandemii wiele firm z tego korzystało, ale takie dyżury psychologiczne z kimś z zewnątrz, kto nie zna tej organizacji, nie zna przełożonego, jakby nie raportuje do danej organizacji, ale jest takim zewnętrznym ciałem wspierającym pracowników w trakcie jakiejś tam rekonwalescencji czy, czy pracy w sytuacji, w której cierpisz na depresję, ale jednak decydujesz się być cały czas czynny zawodowo.
Mhm. Też znam takie sytuacje, zwłaszcza w trakcie pandemii, kiedy to były interwencje wręcz, że pracownik całkowicie Obniżała mu się motywacja do pracy, nastrój, widać było, że jest ewidentnie bez energii, czy można powiedzieć załamany i firmy interwencyjnie zamawiały tego typu usługi, ale część z tych firm już nie wróciło nigdy do tej idei, ale głównie firmy zachodnie w Polsce z zachodnim kapitałem proponują tego typu rozwiązania.
Mhm. Mhm.
To z tym się już można spotkać. Natomiast, tak jak mówię, sytuacja jest delikatna i chyba też dla samego szefa nie byłoby dobrze, żeby w takie rzeczy wchodził, w tego typu rozważania czy informacje na temat równowagi psychicznej, bo może się zdarzyć też, że trafi na pracowników, którzy będą to wykorzystywać, tak? No słuchaj, ja się źle czuję, chodzę do psychiatry, musisz ściągnąć ze mnie te zadania, tak?
No właśnie. To są te też ryzyka, o których na początku wspomniałam, czyli em, jednak menadżer jest trochę okrakiem na płocie, tak? Z jednej strony chce być e, częścią zespołu, jest przełożonym, pracuje z tymi ludźmi, dzięki nim, dzięki zespołowi może cele dla firmy osiągać.
Mhm. Mhm.
Z drugiej strony jest reprezentantem organizacji, reprezentantem biznesu. Jego celem jest realizować e, wynik.
Mhm.
I no, ta efektywność pracownika przecież przekłada się na to, w jaki sposób my jako menedżerowie osiągamy wyniki dla naszych firm. I taki pracownik, który nadużywa tego, że nie wiem, ja wiem, albo nadużywa, wykorzystuje swoją chorobę jako argument do tego, żeby nie angażować się, nie brać zadań, no jest generalnie problemem.
Zdarzają się tacy pracownicy, nie jest to, nie jest to częste. No i tutaj jest kwestia zachowania po pierwsze tego spokoju w takiej sytuacji i pogłębienia tematu, żeby zrozumieć, jeżeli pracownik wychodzi z tym tematem, to trzeba wejść w temat, zacząć zadawać pytania, zapytać go, czy on jest gotowy też na rozmowę, bo ja jako szef mam prawo po prostu wiedzieć, komu zlecam jakie zadania i czego mogę wymagać.
Mhm.
I wtedy jak wchodzimy w detale, zaczynamy rozmawiać o różnych projektach, rozmawiamy z członkami zespołu, no to widać, czy jest to rzeczywiście problem, czy nie. To tak jak pracownik, który mówi, chcę podwyżkę, a szef mówi, no dobrze, ale no na jakiej podstawie ta podwyżka? Tak samo na jakiej podstawie ma być e, zmiana zakresu e, obowiązków. I w trakcie nastąpi weryfikacja, czyli zainteresowanie, pogłębianie pytań i e, szukanie wspólnych rozwiązań. Nie zawsze się to udaje, no ale menadżerowie na to są skazani. Ja bym powiedział bardziej, że są pomiędzy młotem i kowadłem, że muszą udźwignąć te zadania, odpowiedzialność, a z drugiej strony utrzymać też zespół.
Mhm. No bo jest menadżer za ten zespół odpowiedzialny.
Tak.
Tak jak mówisz, to wyzwanie, z którym coraz częściej się mierzymy. I jakby statystycznie też mam wrażenie, że ilość cierp- osób cierpiących na depresję rośnie.
Tak.
Czy ty w swoich doświadczeniach i terapeutycznych, i trenerskich masz takie poczucie albo, nie wiem, obserwacje, ile osób, czy jaki procent osób cierpiących na depresję decyduje się jednak cały czas być aktywnymi zawodowo, czy jest w stanie być aktywnymi zawodowo, bo być może to jest lepsze pytanie, w stosunku do tych, których jakby ciężar tej choroby tak przytłacza, że jednak nie są w stanie pracować.
Znaczy zdecydowana większość, nie mam danych tutaj, zdecydowana większość ludzi pracuje i ci, którzy korzystają z opieki psychiatrycznej i psychoterapeutycznej, prędzej czy później wychodzi z tej depresji na prostą.
Mhm.
Objawy mogą nigdy nie ustąpić, to ciągłe wątpienie w siebie. Natomiast udaje się z tego wyjść. Jest jakiś procent ludzi, którzy rzeczywiście wypadną z firmy.
Mhm.
No, kilka lat temu prowadziłem też taki warsztat z zakresu work-life balance dla całego działu logistyki w jednej firmie. No i jednym z takich case'ów, który zgłaszała menadżerka, że mi trzy osoby z trzydziestoosobowej grupy poszły na zwolnienia psychiatryczne, tak?
Mhm.
Presja jest ogromna, ja nie wiem, jak sobie z tym radzić. No jedna rzecz, że miała za dużo ludzi, tak?
Mhm.
Za których była odpowiedzialna, a druga też nie miała też tej praktyki w rozmawianiu otwartym, bo ona się dowiedziała po fakcie o tym, że ludzie idą na zwolnienie lekarskie. Dlatego ta rozwijanie umiejętności liderskich związanych z interesowaniem się, rozmawianiem, nakłuwaniem balona, byciem delikatnym, panowaniem nad swoimi emocjami, żeby nie odebrał tego jako krytykę albo grożenie, że masz depresję, równa się zwolnienie z pracy.
Mhm. Teraz mi się pojawia takie kolejne pytanie, jakie czynniki środowiskowe, czy czynniki, w ramach których e, pracujemy, jaki klimat w firmie sprzyja bądź nie sprzyja temu, aby ta depresja się rozwinęła, czy, czy żeby praca była powodem, czy jednym z powodów depresji.
Mhm.
Ale wydaje mi się, że to jest duży temat, być może na kolejną rozmowę. E, A dzisiaj chciałabym ci pięknie podziękować, bo to jest też temat, temat depresji. Jest takim, wydaje mi się, i trudnym, i bardzo bieżącym, więc fajnie było dotknąć tego tematu i mam nadzieję, że uda nam się wrócić niedługo już do kontynuacji tej rozmowy.
Mhm. Ja bym tylko na koniec chciał do-, dodać jedną rzecz, że jak już mówimy o firmie, to jest często też depresja może być mylona z wypaleniem zawodowym.
Tylko że wypalenie dotyczy przede wszystkim pracy, natomiast depresja dotyczy w ogóle osoby, jej relacji z życiem, ze światem, z bliskimi osobami, z samą sobą. I różnica często jest bardzo subtelna. Tak jak osoby z wypaleniem mają pewnego rodzaju cynizm, czy takie wkurzenie podskórne, to u osób z depresją tego cynizmu nie ma.
Tak. Nie ma. Mhm. Bardzo ci dziękuję. Na pewno do tego jeszcze wrócimy. Państwu również dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego spotkania i do zasubskrybowania naszego kanału na YouTube. Dziękuję za spotkanie i zapraszam na kolejne podcasty.
Dzięki bardzo.